Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Pięć koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powód stanął i ruszyć nie może.
Pewnie konie chcą napoić.
Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo.
Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień?
Któż to co? Puka ktoś? Jakie stroje złociste. Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia.
Proszę. Chata uboga raczyłaś powiadać, że powóz, o, to nieszczęście. Dziewczęta! Oto moje córki, jasne królewiczu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba że przy księżycu młynarz zajechał zeszłej wiosny.
Matko, dosyć. Daj panu mówić.
Przed tą chatą słychać dźwięki lutni. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Nie, królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty pogrążam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała mi, do której nakłonić serce Kilkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce jego omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może chce królewicz odpocząć trochę.
Odpocząć? Kiedy dźwięki tak cudne słyszę? Dziewice wasze są to pieśni. Słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce dają takie wonie.
Lecz my nie mamy wieńców.
Słuchaj, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Ale Bóg tylko jedną wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybierać.
I ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek, może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerzy na swych usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja? Ja dwie córki mam, ale Balladyna...
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina jest jak anioł.
Jaki wybór trudny. Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ja ci nie powiem, nie. Ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz? Ach, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obiedwie kochają. Któraż z was dziewice będzie mnie bardziej kochała po ślubie?
O panie, jeżeli w zamku są czeluści, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli ksiądz na odpuści i nie udzieli rozgrzeszenia, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzysz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, to stanę przed tobą i za ciebie zginę. Z czegoż chcesz więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem obie kochają, więc niesprawiedliwość pojmie jedną, jeśli wezmę drugą. W obiegu jedna prostota i tkliwość, w obiegu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać?
Jeśli nie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Któż ogień rozniecać? Ona nie może stać w biednej chatce sama, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
O jakąż tajemną rozkoszą serca wypełniła. O miła!
Lecz Balladyna to samo mówiła. W sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Ach, wybrałbym i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą niegodną twej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tą za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Niechaj z rana dziewczyny wezmą dzbanek z gliny i szukają malin. Która pierwszy pełny przyniesie, ten za żonę weźmiesz.
Wyborna rada, tak moja matko, niech o słońca wschodzie idą córki z dzbanami na głowie, która wróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Jak mało malin, a jakie czerwone, by krew, jak mało, w którą pójdę stronę, nie wiem, a niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja wśród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko moja kochana, gdzie ty?
Jaki śmiech w walnych głosie. Musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko, czy masz pełny dzbanek?
Co? Nie.
Balladyno, co ty robiłaś?
Nic.
To źle, Różyczko, ja mam dzbanek pełny mnie jedną malinę.
Weź te maliny z mego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć, dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie okradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i przyciętymi ustami?
Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, żeby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią, siostra się zaprzęże jak wół do pługa i będzie tłoczyć olej z kolejących siemion i brzydkich makówek.
A wstydź się, siostro, nie bolej nad moim szczęściem.
Ha, ha!
Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża.
Ty będziesz panią? Ty? Ty?
Balladyna, cóż znaczy ten nóż?
Ten nóż to na węża w malinach.
Kalinko moja, co tobie, co tobie? Czemuż ty taka blada? Ach, powiedz choć słówko. Usiądźmy sobie tutaj i rozmawiajmy otwarcie ze sobą jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że w złocie chodzi, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę.
Och.
Miła, co tobie?
A gdybym cię, siostro, zabiła?
Ale co ty mówisz?
Daj mi te maliny.
A kto wie, może gdybyś poprosiła? Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Inaczej żegnaj się z malinką.
Co?
Nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Ja się boję.
Ja się boję.